Rozpoczynamy turniej. Mam nadzieję, że będziemy świadkami wspaniałych zawodów. W czerwonym kasku Maciej Janowski. W niebieskim Krzysztof Kasprzak. Biały kask to Dzika Karta, a żółty Niki Pedersen. Poszli! Łokieć w łokieć. Równy start całej czwórki. Niki Pedersen spada na ostatnie miejsce. To się mogło źle skończyć. Na prowadzeniu Maciej Janowski, Niki Pedersen na końcu stawki. Pierwszy Maciej Janowski, tuż za nim Krzysztof Kasprzak. Jeszcze jedno okrążenie i poznamy zwycięzcę. Maciej Janowski prowadzi od początku wyścigu. Wejście w ostatni łuk. Maciej Janowski jest klasą dla samego siebie. Bieg bez historii. Przed nami kolejna emocjonująca faza zawodów. W czerwonym kasku Chris Holder, w niebieskim Maciej Janowski. Biały kask to Nils Christian Iversen, a żółty Matej Żagar. Poszli! Niebezpieczna sytuacja. Równy start całej czwórki. Niebezpieczna sytuacja. Chris Holder dał się wyprzedzić rywalom. Matej Żagar dał się wyprzedzić rywalom. Niebezpieczna sytuacja. Nils Christian Iversen wyprzedza rywala. Matej Żagar traci pozycję. Pierwszy Chris Holder, tuż za nim Matej Żagar. Spada na ostatnie miejsce. Sytuacja zmienia się. Chris Holder wysuwa się na prowadzenie. Maciej Janowski na prowadzeniu. Chris Holder wysuwa się na prowadzenie. Wejście w ostatni łuk. Maciej Janowski wygrywa. Wspaniałe widowisko. Przed nami kolejna emocjonująca faza zawodów.
Od wewnętrznej stoją Chris Harris, Troy Batchelor, Maciej Janowski i najbliżej bandy Tai Woffinden. Ruszyli! Niebezpieczna sytuacja. Równy start całej czwórki. Niebezpieczna sytuacja. Tai Woffinden wyprzedza Maciej Janowski na końcu stawki. Łokieć w łokieć. Tai Woffinden spada na ostatnie miejsce. Pierwszy Troy Batchelor. Tuż za nim Troy Batchelor traci pozycję. Sytuacja zmienia się diametralnie. Jeszcze jedno okrążenie i poznamy zwycięzcę. Na prowadzeniu Maciej Janowski. Wejście w ostatni łuk. Maciej Janowski wjeżdża na metę. To był fascynujący wyścig. W czerwonym kasku Andreas Jonsson. W niebieskim Jason Doyle. Biały kask to Maciej Janowski, a żółty Greg Hancock. Taśma w górę. Łokieć w łokieć. Równy start całej czwórki. Łokieć w łokieć. Maciej Greg Hancock wyprzedza Jason Doyle. Ostatni. Andreas Jonsson wyprzedzony. Jason Doyle ostatni. Na prowadzeniu Maciej Janowski, a za nim Andreas Jonsson. Sytuacja zmienia się diametralnie. Jeszcze jedno okrążenie i poznamy zwycięzcę. Jason Doyle cały czas na czwartej pozycji. Wejście w ostatni łuk. Maciej Janowski jest klasą dla samego siebie. To był fascynujący wyścig. Przed nami kolejna emocjonująca faza zawodów.
Od wewnętrznej stoją Mikael Jepsen Jensen, Jarosław Hampel, Thomas Jonasson i najbliżej bandy Maciej Janowski. Ruszyli! Łokieć w łokieć. Równy start całej czwórki. Jarosław Mikael Jepsen Jensen spada na ostatnie miejsce. Thomas Jonasson wyprzedza rywala. To się mogło źle skończyć. Jarosław Hampel na prowadzeniu. Mikael Thomas Jonasson wyprzedzony. Na prowadzeniu Jarosław Hampel, a za nim Maciej Janowski. Sytuacja zmienia się diametralnie. Jeszcze jedno okrążenie i poznamy zwycięzcę. Jarosław Hampel od startu na prowadzeniu. Wejście w ostatni łuk. Łokieć w łokieć. Jarosław Maciej Janowski jest klasą dla samego siebie. Wspaniałe widowisko. Przed nami kolejna emocjonująca faza zawodów. Od wewnętrznej stoją Maciej Janowski, Tai Woffinden, Greg Hancock i najbliżej bandy Jason Doyle. Taśma w górę! Łokieć w łokieć. Nie najlepsze wyjście spod taśmy Jasona Doyle. Na prowadzeniu Tai Woffinden. Jason Doyle na końcu stawki. Greg Hancock wyprzedza rywala. To się mogło źle skończyć. Jason Doyle wyprzedza. Pierwszy Tai Woffinden. Tuż za nim Greg Hancock. Sytuacja zmienia się diametralnie. Jeszcze jedno okrążenie i poznamy zwycięzcę. Tai Woffinden prowadzi od początku wyścigu. Wejście w ostatni łuk. Tai Woffinden. Kolejność na mecie. Tai Woffinden, Greg Hancock, Jason Doyle, Maciej Janowski. To jeszcze uzupełni stawkę wielkiego finału.